Witam serdecznie, zapraszam na trzeci odcinek drugiego tomu wspomnień Andrzeja Rozpłochowskiego, czyta Andrzej Rozpłochowski.
Rozdział pod tytułem Wałęsa torpeduje mój plan upamiętnienia ludobójstwa katyńskiego. Przeciwstawiając się zewnętrznym atakom władz oraz narastającym destrukcyjnym działaniom przeciwko nam wewnątrz związku, M K Z prowadził jednak z sukcesem nie tylko dalsze prace związkowe, ale też kontynuowane były ważne i odważne działania dla przywracania w kraju prawdy, wolności i narodowego odrodzenia. Rozpoczęliśmy więc przygotowania do Święta Konstytucji trzeciego maja, ale wcześniej była sprawa Katynia. dwunastego kwietnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego pierwszego roku została zamówiona uroczysta msza święta, która odbyła się wieczorem w krypcie Katedry Chrystusa Króla w Katowicach, a dwudziestego szóstego kwietnia w Kościele Mariackim. W ramach uroczystości, nie pamiętam już tylko po której z tych mszy, jej uczestnicy przeszli ulicami w pochodzie pod pomnik żołnierza w Katowicach na patriotyczną manifestację. Na ogrodzeniu siedziby M K Z przy ulicy Stalmacha siedemnaście umieściliśmy również oszkloną gablotę ze zdjęciami i opisem tej potwornej zbrodni sowieckiej. Przy gablocie gromadzili się stale ludzie. Nie pamiętam, jak długo ona wisiała, ale było to krótko, może dwa lub trzy dni. Którejś nocy zniszczyli ją nieznani sprawcy. Dla kontrastu, Związkowy M K R Jastrzębie nie zorganizował oczywiście niczego ani w sprawie Katynia, ani uroczystości trzeciomajowych. Jak pamiętam, w maju urządzili oni, jak ogłosili, święto ludowe. Uważałem ponadto, że pamięć o sowieckim ludobójstwie w Katyniu w roku tysiąc dziewięćset czterdziestym należy przywrócić w całym narodzie. Dlatego w czasie obrad K K P zaproponowałem przyjęcie przez Solidarność programu konkretnych obchodów w całym kraju. Między innymi, aby o określonej godzinie zamarł na moment wszędzie ruch uliczny i odezwały się klaksony aut, a w kościołach rozległo się bicie dzwonów. Propozycja ta została przyjęta z gorącą aprobatą większości członków władz krajowych związku, ale natychmiast i w sposób demagogicznie zdecydowany zaatakował ją i sprzeciwił się jej Lech Wałęsa, a potem także niektórzy inni działacze oraz nasi doradcy i eksperci ugodowej tak zwanej Warszawki.
Liczyła się najbardziej jednak postawa przywódcy związku, a ten kreowany na bohatera Wałęsa z drwiną w głosie mówił o rzekomo prowokacyjnym charakterze takiego pomysłu. Dlatego nie został on przyjęty. Tymczasem konkretna walka na każdym kroku z komunistycznym zakłamaniem i zniewoleniem była drogowskazem mojego postępowania, jak i reszty zarządu oraz pracowników naszego M K Z. Nie było nam po drodze z miłośnikami tworzenia coraz obfitszych w formie i treści wydumanych papierowych programów w regionie i na forum krajowym Solidarności jako głównej aktywności związku. Mówiliśmy im, aby się obudzili i przejrzeli na oczy. W każdej chwili, w zależności od sytuacji, w kraju może się przecież wszystko zmienić. Trwamy bowiem w walce z totalitarnym państwem. Jak daleko zaś będziemy szli? Zawsze do pozytywnego załatwienia. Istnieje tylko taktyka, a tej uczy się przez doświadczenie. W kwietniu tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego pierwszego roku postanowiłem również zaangażować nasz M K Z w budowę na Górnym Śląsku pomnika dziecka nienarodzonego. Zdecydowałem się na to po rozmowach ze współpracującym z nami Czesławem Świerczyńskim. To była jego idea. Nawiązałem więc pierwsze kontakty z zakonem Franciszkanów w Katowicach na Panewnikach. Niestety burzliwe wydarzenia, zwłaszcza te wewnątrzzwiązkowe u nas w regionie, kompletnie z tej sprawy nas wyeliminowały. Przed pierwszym maja wezwaliśmy do bojkotu komunistycznych pochodów, zamawiając na ten dzień uroczystą mszę świętą w intencji wszystkich pracujących. Drugiego maja we współpracy z Franciszkanami w ich ośrodku sakralnym w Panewnikach, wzorem tradycji przedwojennej, urządziliśmy majówkę. A ponieważ była piękna pogoda, uczestniczyło w niej mnóstwo ludzi. Oczywiście ja również. Trzeciego maja zaś, po uroczystej mszy świętej w katowickiej katedrze, sformowaliśmy pochód, którym, idąc ulicami miasta i śpiewając Marsz, marsz Polonia, przeszliśmy pod pomnik powstańców śląskich naprzeciw Spodka. Tam dla zgromadzonych ludzi przygotowaliśmy dalszy ciąg uroczystości dla uczczenia zakazanego przez komunistów święta Konstytucji trzeciego maja.
Główną częścią tego programu było wystąpienie doktora Bogdana Kopańskiego. Mówił on o historycznej prawdzie oraz o znaczeniu Konstytucji i jej święta. A teraz trochę dokumentów bezpieki, kopie i odpisy. Co prawda pochodzą one jeszcze z roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego, ale dopiero teraz do nich dotarłem i nie zdążyłem zamieścić ich w tomie pierwszym moich wspomnień. Są one jednak niezmiernie ważne, ponieważ ukazują wrogą między nami pracę komunistycznej agentury już od pierwszych dni po zawarciu porozumień, kiedy publicznie reżim udawał wolę pełnego porozumienia i współpracy. Oto treść notatki sporządzonej w Olkuszu jedenastego października tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego roku. Cytuję. W dniu dziesiątego października osiemdziesiątego roku o godzinie szesnastej trzydzieści odbyłem spotkanie z tajnym współpracownikiem pseudonim Ambroży, który w czasie spotkania udzielił mi następujących informacji. Obecnie cały czas poświęca pracy w komisji, której jest członkiem, gdyż jest to bardzo pracochłonne i jak podał, do jednego postulatu bierze się oświadczenia od kilku do kilkunastu osób. Pracując w komisji M K R dokonał zbliżenia się do czołowych działaczy, a to Karpierza i Borkowskiego. Nie miał natomiast możliwości rozmawiać z Rozpłochowskim, a tylko zamienił z nim kilka zdań. Rozmawiając z wyżej wymienionym radził, by wolnego związkowca po zarejestrowaniu N S Z Z przekształcić w organ prezentujący socjologiczne problemy życia załogi na bazie wynikających wniosków z postulatów. Wtedy wolny związkowiec zajmowałby się problemami załogi i sprawami organizacyjnymi N S Z Z. Wnosił również o zmianę kolegium redakcyjnego, gdyż obecny styl artykułów ma dużo do życzenia. Obecnie kolektyw M K R-u nie może podołać organizacyjnie, gdyż wchodzi w tą organizację około sto pięćdziesiąt zakładów różnych branż i regionów. Zaczynają się gubić w tym wszystkim, dlatego przyjmują wszystkie propozycje osób doświadczonych i po analizie wcielają je lub jeżeli uznają za nieodpowiadające im.
M K R przejawia dużo troski o sprawy ludzkie i nie odtrąca od siebie nikogo, a wyżej wymienionym działaniem raczej przyciąga ludzi do siebie, co również pochłania im dużo czasu. Powinno się więcej dyskutować z A. Rozpłochowskim i jego zastępcami przez przedstawicieli różnych starych związków, tak by nie miał czasu na sprawy organizacyjne. Z inicjatywy M K R rozwiązano kolektywy kierownicze na wydziałach. Zdaniem ich nie mają one racji bytu, gdyż zbyt często stanowią wygodne alibi dla kierownictwa, które po decyzjach chybionych zasłania się kolektywnym postanowieniem. Uważają, że decyzja winna być podjęta przez kierownika zgodnie z zasadą jednoosobowego kierownictwa i odpowiedzialności. Kierownictwo może zasięgnąć opinii kolektywu, lecz nie zwalnia to ich od odpowiedzialności. Przedstawiciel partii może brać udział w takich rozmowach, lecz tylko wtedy, gdy są poruszane sprawy polityczne dotyczące członków partii, ich kar i nagród. Obecnie aktyw M K R-u poświęca najwięcej czasu sprawom organizacyjnym. Do załogi mówi się o uczciwej pracy, wydajności, dyscyplinie, ale jednocześnie za wadliwą organizację pracy, za brak zaopatrzenia materiałowego do produkcji odpowiedzialność spada na kierownictwo. Tu podał, że wszedł już do redakcji Wolnego Związkowca, lecz jeszcze nie były publikowane jego artykuły. Mówi o tym, że nie może pogodzić się z takim członkiem redakcji jak Kupisiewicz Zbigniew, do którego nie ma zaufania, o czym mówi z członkami M K R-u. W dniu dziesiątego października osiemdziesiątego roku zgłosił się tajny współpracownik do M K R, gdzie byli Rozpłochowski, Borkowski, Karpisz, Karpierz i inni, i powiadomił ich, że w dniu trzynastego października osiemdziesiątego roku nie będzie brał udziału w pracy komisji, gdyż jedzie na szkolenie do K W, do Komitetu Wojewódzkiego Partii w Katowicach jako wykładowca z filozofii na W U M L u oraz chciał ich powiadomić, iż jest takim wykładowcą. Na co wyżej wymienieni powiedzieli, że to dobrze, bo i w K W usłyszą głos robotniczy.
W rozmowie z tajnym współpracownikiem przekazano mu zadanie dotyczące działalności M K R, by kierował tak pewnymi sprawami, by nie było wystąpień przeciwko partii, a działalność N S Z Z dotycząca warunków bytowych robotników. Tu nadmienił, że w N S Z Z będzie organizował, tajny współpracownik nadmienił, że w N S Z Z będzie organizował w przyszłości komórkę do kontaktów z zagranicznymi związkami zawodowymi, gdzie ze względu na znajomość języków chciałby pracować i będzie czynił takie starania. Termin następnego spotkania uzgodniono z nim na dzień szesnastego października osiemdziesiątego roku o godzinie szesnastej dziesięć w Olkuszu. Podpisano podporucznik Waldemar Pięta, wykonano w dwóch egzemplarzach H K, egzemplarz numer jeden Wydział trzy A, egzemplarz, egzemplarz numer dwa Teczka pracy T W, numer księgowy maszynowy zero jeden dwieście pięćdziesiąt cztery łamane przez osiemdziesiąt. Koniec cytatu dokumentu. Następny to informacja dla zastępcy komendanta wojewódzkiego do spraw Służby Bezpieczeństwa pułkownika magistra Henryka Sikory, sporządzona w Katowicach drugiego grudnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego roku. Cytuję. W dniu pierwszego grudnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego roku o godzinie piętnastej piętnaście do osiemnastej czterdzieści pięć w świetlicy P B Przyjaźń w Zawierciu odbyło się spotkanie Z K R i załogi przędzalni z A. Rozpłochowskim i K. Świtoniem. Na spotkaniu obecni byli przewodniczący Z K R z terenu Zawiercia, między innymi B. Krakowski z F O C Poręba. Spotkanie miało odbyć się o godzinie czternastej trzydzieści, lecz ze względu na udział A. Rozpłochowskiego w pracach Komisji Rządowej zaczęło się o godzinie piętnastej piętnaście. Na sali obecnych było około dwieście osób. Na wniosek A. Rozpłochowskiego on i Świtoń odpowiadali na pytania składane z sali na kartkach. Tematyka pytań była bardzo zróżnicowana i od pytań na tematy gospodarcze przez życiorys Świtonia i Rozpłochowskiego do pytań na tematy polityczne i współpracy ze starymi związkami. Atmosfera spotkania była pełna poklasku dla odpowiedzi Rozpłochowskiego i Świtonia. Próby polemiki zastępcy przewodniczącego starych związków zawodowych zostały zakrzyczane. Głosy te wychodziły z grupy ludzi, w której siedzieli aktywiści Solidarności.
Na część pytań odpowiadał przewodniczący jego zastępca Z K R Foc Poręba. Odpowiedzi ich były agresywne i napastliwe w stosunku do starych związków. Pytania do A. Rozpłochowskiego i Świtonia dotyczyły między innymi pierwsze. Stosunek Solidarności do kartek na mięso. Rozpłochowski odpowiedział, że racja tłuszczu na dzień wynosi dwa przecinek dwa grama, a Niemcy w obozach koncentracyjnych dla ludzi przeznaczonych na wywieszenie dawali dwa i pół grama. Pytanie drugie. Pytania o życiorysy. A Rozpłochowski powiedział, że ma jedno dziecko i z żoną nie mieszka od dwóch lat. Trzy. Pytanie do K. Świtonia. Czy to prawda, że jego synowi na dworcu w Zawierciu zgaszono na ustach papierosa? Odpowiedział, że nie, że tylko mu przypalono policzki. Mówił także, że był wielokrotnie szykanowany przez S B i wszyscy, którzy do niego przychodzili, byli przesłuchiwani. Cztery. Pytanie do A. Rozpłochowskiego. Czy Solidarność jest w stanie postawić gospodarkę na wyższy poziom równy Japonii? Odpowiedź. Solidarność nie jest od tego i powinna tylko kontrolować prawidłowy przebieg działalności gospodarczej. Pięć. Kontrola sklepów. Na głos sali, że powinna Solidarność ujawniać zmagazynowanie towarów na zapleczach sklepów i w magazynach, a nie siać zamętu, Rozpłochowski odpowiedział, że problem ten był wielokrotnie poruszany w rozmowach z Komisją Rządową bez skutku, że więcej w tym zakresie można zdziałać od dołu, tworząc komisje społeczne do spraw kontroli. Sześć. Stosunek Żabińskiego do Solidarności. Rozpłochowski. Nie jest nam znany, gdyż nie rozmawiamy, gdyż nie rozmawiamy z panem Żabińskim, aż nie odnowi partii i nie zmieni ludzi, którzy go otaczają. Siedem. Stosunek M K R Jastrzębie a M K R Katowice. Sienkiewicz chodzi na smyczy Żabińskiego. M K R Jastrzębie współpracuje z partią, z rządem. Na pytanie z sali, dlaczego Solidarność nie odetnie się od Jastrzębia, Rozpłochowski odpowiedział, że nie można ich zostawić samych, że, że zakłady podległe pod M K R Jastrzębie zaczynają rozumieć politykę Sienkiewicza i chcą się od nich odciąć, że jest to tylko kwestia czasu. Spotkanie zakończono odśpiewaniem hymnu państwowego.
Jak informuje T W pseudonim Werne z Huty Dzierżyński, nie obserwuje się już na wydziałach wykańczalni takiego podekscytowania jak na początku listopada. Ludzie zajmują się robotą. <clears throat> Są już chyba zmęczeni sytuacją, jaka panuje w kraju. Jak do tej pory nie spotkał człowieka, który by wyraźnie wypowiadał się przeciwko P Z P R. Z rozmów z K S i K O Kopalń Jowisz i Czerwona Gwardia wynika, że nawiązana została współpraca z Z K R-ami N S Z Z Solidarność. W kopalni Jowisz stworzony, utworzony Z K R, któremu przewodniczy obywatel Czcionka, konsultuje swoje zamierzenia z dyrekcją kopalni i Komitetem Zakładowym P Z P R. Po okresie organizowania się Z K R uczestniczy aktywnie w życiu zakładu. Wydobycie w kopalni jest obecnie wyższe niż planowane. Nie obserwuje się wyraźnie rozluźnienia dyscypliny wśród załogi. W kopalni Czerwona Gwardia część członków kierownictwa Z K R uczestniczyło w akcji protestacyjnej w kopalni Wujek. Najbardziej aktywnym był wiceprzewodniczący Z K R obywatel Urban. Wydobycie odbywa się na normalnym poziomie. Z K R apeluje do załogi o rytmiczną i wydajną pracę. Siódme plenum K C P Z P R według opinii rozmówców ma nakreślić linię partii w procesie odnowy. Liczy się, że najistotniejsze będą podjęte uchwały na tym plenum. Spodziewane są również decyzje personalne we władzach partyjnych. Wykonano w trzech egzemplarzach podpułkownik inżynier Sty Opoczyński, liczba dzienna maszynowa tysiąc dwieście trzydzieści osiem łamane przez osiemdziesiąt, opracował P S łamane przez Z E. Koniec cytatu dokumentu. Jako M K Z drukowaliśmy zawsze i kolportowaliśmy wśród ludzi dużo naszych własnych odezw, apeli i ulotek, zwłaszcza kiedy dotyczyły one reakcji zarządu na ważne w danej chwili ekscesy komunistycznej polityki lub propagandy, tak na szczeblu regionalnym, jak i w wymiarze całego kraju. Jednakże było to w daleko niewystarczających ilościach. Ich druk, jak również nakład wiadomości katowickich oraz innych wydawanych u nas pism, zależał po prostu od ilości papieru, jaką w danej chwili dysponowaliśmy. A było z tym coraz gorzej.
Nie chodziło o to, że nie mieliśmy na jego zakup pieniędzy, ale o to, że raz jeszcze przypominam, papieru do druku i wszystkich innych środków poligraficznych w oficjalnej sprzedaży nie było. Zdobywanie tego było więc niezwykle trudne i wymagało nie lada dojść ludzi do ludzi. Wiele wydawanych przez nas dokumentów było mojego osobistego autorstwa. W potrzebie chwili liczył się czas. Dlatego po prostu siadałem i pisałem. Nie było mowy o długich dyskusjach i zbiorowym tworzeniu. Gotowy tekst był kolegom przedstawiany do akceptacji, a gdy ją uzyskiwał, szedł natychmiast do druku, a stamtąd do kolportażu. Teksty pisali także Jacek Jagiełka, Jan Górny i inne osoby będące członkami zarządu albo jego pracownikami. Nie były one wytworem pracy doradców. Były też rzadkie przypadki. Opatrzność sprawiła, że niektóre z nich są dzisiaj w moim posiadaniu. Praktycznie jednak utraciłem prawie wszystkie posiadane przeze mnie dokumenty z działalności M K Z, kiedy moje mieszkanie w Dąbrowie Górniczej wyczyściła Służba Bezpieczeństwa po wprowadzeniu stanu wojennego i aresztowaniu mnie. Jednakże były zakamarki, do których nie trafili i tam pewne rzeczy ocalały. Przetrwały również materiały przechowywane w mieszkaniu mojej przyszłej żony Barbary i jej matki w Katowicach na Janowie, przy ulicy kiedyś Miczurina, a dzisiaj Zamkowej trzydzieści. Bezpieka wchodziła tam drzwiami, a przez okno w tyle mieszkania wyrzucano materiały na zewnątrz budynku. Był to parter. I potem przeniesiono je do ukrycia u innych ludzi. Jest faktem dla mnie dzisiaj zdumiewającym, jakie to akurat materiały się uchowały. Są to więc najważniejsze, oryginalne dokumenty o tworzeniu się związku w Hucie we wrześniu tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego roku, a także trochę dokumentów z działalności późniejszej. Zachowała się również całkiem niemała kolekcja prowokacyjnych, ubeckich ulotek i fałszywek, udających nawet rzekome pisma i odezwy członków Solidarności. Zachowały się także niektóre materiały dokumentujące prowadzoną przeciwko naszemu zarządowi M K Z działalność wewnątrzzwiązkową. Niektóre wspomniane materiały są po raz pierwszy publikowane w niniejszej książce.
Ostre zwalczanie nas przez komunistów i odważne nasze działania przeciwko nim powodowały, że stale brakowało nam ludzi chętnych do pracy w M K Z, a zadań przybywało. Jednakże w wymiarze ogólnym, im bardziej władze atakowały nas i opluwały, tym bardziej powodowało to reakcję odwrotną. Ludzie garnęli się w szeregi M K Z ze wzrastającym zaufaniem. Komunistów musiało to przerażać. Bano się naszego dynamizmu i autentycznego ciągu do ludzi i przypomnijmy, pewnie właśnie dlatego już dawno temu na terenie województwa zaistniały trzy znane fakty. Pierwsze, w Katowicach poza nami przyznano nową i drugą po Jastrzębiu siedzibę także M K R-owi Jastrzębie. Po drugie, w Bytomiu powstał nagle kolejny regionalny ośrodek Solidarności, którego kierownictwo, aż głupio, składało się z samych partyjnych. Jego przewodniczący Andrzej Cierniewski po wprowadzeniu stanu wojennego znalazł się w powołanej przez W R O N komisji rabującej majątek Solidarności. I po trzecie, w Tychach, w fabryce Małego Fiata też utworzono M K Z po odłączeniu się tego zakładu od funkcjonującego już M K Z-u w Bielsku-Białej. Szarą eminencją tego solidarnościowego ośrodka tyskiego był nowy sekretarz partii komunistycznej w fabryce, towarzysz Lis, a przewodniczył M K Z-owi człowiek, który później pokonał mnie w wyborach na przewodniczącego zarządu nowego regionu śląsko-dąbrowskiego, Leszek Waliszewski.